Dawaj.
Kaka żadną... Pierwsza rakieta trafiła dopiero.
Wcześnie.
Jedną rakietę trafię.
Dobrze, dobrze! Hejka widzowie, dzisiaj znowu wbijamy się na gotowe, na bardzo fajny rajdzik. Mianowicie tym razem na S pięć znowu za sprawą Kaki jako pośrednika, a głównie dzięki Awielowi i Grzechu, którzy farmili rakiety i multum, multum ammo na S pięć, mamy okazję zrobić fajny online rajdzik. Jednak tym razem to było naprawdę bardzo nietypowe, ponieważ nas było siedmiu, ale przeciwników na bazie było z dwunastu. I tutaj pojawił się lekki problem, ponieważ trzeba było podejść do tego bardzo taktycznie i innowacyjnie, żeby tego rajdu nie przegrać.
To by tylko mieli dziurę w
No, no to, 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 to się na pewno uda. Co dalej? No nie wiem, ale będzie śmiesznie.
Dawajcie teraz deszcz lecimy.
Czekamy na restart chyba, co?
Zanim tam dolecimy,
Tak.
Ta, po restarcie, no.
to...
Tam są nasi oponenci. E, o ile się nie mylę, to jest baza Pietrków, czyli to jest Verdon, jakiś kolano, ktokolwiek to jest. I Oliwcia C cztery. I reszta to też nie wiem, kto to jest, to są na pewno te O C B-ki chyba. E, tam jest ogólnie tłum ludzi. Jaki jest na to plan? Skaczemy z helki, walimy rokietami z powietrza, prosto w bazę. E, reszta tam sobie strzela z hertów czy mapelków i próbujemy po prostu ją przeorać na jednym skoku. Jeżeli się uda, będzie zajebiście. Jeżeli się nie uda, to trochę lipa. <laughs> ale, ale to będzie na pewno zajebiste.
Piękny, piękny.
Nie no, Kaka, ty musisz znać odpowiedź na to pytanie, co? <laughs> No bo wyglądasz, wyglądasz bardzo dziwnie. Masz, masz, macie na sobie te rakiety?
Ja mam.
A, ja mam też.
No to dobra.
Ja to dołem wejdę.
<laughs> Ale walcie od razu z rakietów, okej?
Dobra, zaczynamy zabawę.
Ale to będzie grube, ja pierdolę.
A, już skakać mrówki zaczynają.
<laughs> To się albo uda, albo się nie uda.
Dobra.
To jak najwyżej, żeby renderu nie było Denver i mów, jak będziemy już nad nią.
Dobra, no, trzeba...
No, skacz.
Dobra, kaczko.
Dobra, go.
Dobra, lecimy.
Pierdolę.
No wam się za sekundę załaduje.
To będzie grube, panowie.
Ja pierdolę.
Napierdalajcie po prostu. O kurwa!
<laughs> Ja pierdolę.
Ej, ja już strzelca nie mam.
<laughs>
Nie trafili jeden. Ja pierdolę.
Nie mówcie, że one nie potrafiają, trafiają.
Trafiają, trafiają, ale dziura w dachu.
Ale, ale lecą!
O kurwa, co się dzieje, ty?
Dobra, rozjebałem.
O kurwa!
Nie no, bez szans tam wleci. <laughs>
Bo strzelec skoczył.
Bez szans, bez szans.
Ale w
<laughs> Ale nalot, nalot piękny.
E, za dużo ich było.
Dobra, macie Hinda?
Ale dziurę w dachu już mają sobie.
To <laughs> druga akcja.
Bez kitu, dawajcie, runda dwa.
Coś tam jest? Coś tam jest?
Wróćcie na dach, wróćcie na dach Hindem. Pierwsza próba, bardzo spektakularna, jednak nie do końca pomyślna. Na pewno zrobiliśmy już wtedy naprawdę dużą dziurę w bazie. Ja troszeczkę tutaj e, giga zlamiłem, bo nie wiem w sumie po co wyciągnąłem tą parasolkę i próbowałem im wylądować na dachu, bo to nie było. Nie było najmniejszej szansy, nie udało nam się ich pozabijać wszystkich i paru z nich zostało na dachu. Ale spokojnie, podejście drugie. Dobra, powtórka. Uff.
Czekajcie, idę, idę.
Albo się uda, albo się nie uda.
Jak to wysoko, to strzelec będzie useless.
<laughs> Dobra, to go.
No jest git.
Leć niżej, to będę dawali.
No ej, znajdźcie, bo pastra.
Co?
Kurwa, utknąłem w tej granicy.
O.
Dobra, nie mamy... Ej, kaka! Nie trafiasz!
Ej.
I to w chuj!
Dobra, nurkujemy, kurwa, butelką.
Gdzie to?
Dawaj.
Kaka żadną... Pierwsza rakieta trafiła dopiero.
O, wcześnie.
Jedną rakietę trafię.
Dobrze, dobrze!
Dobrze, dawać, dawać.
Dobra, teraz będzie dobrze, teraz będzie dobrze.
Super.
Padłem, padłem od detka. Jest tam ktoś na dachu? To mnie tepnijcie.
Pierdek tam jest, pierdek tam jest kaka.
Druga próba już o wiele lepsza. E, tym razem udało się zrobić o wiele więcej. Ja niestety zginąłem <laughs> od y, upadku z bardzo dużej wysokości, ale w międzyczasie Denver z Awielem latali dalej hindem nad ich bazą. E, mogliśmy też potem potepać i tutaj po prostu jest fragment perspektywa Awiela. Swoją drogą możecie sobie całą perspektywę zobaczyć u niego na kanale. Ło, to się,
Dobra,
A chwila.
ile tu itemów leży.
o, tu jest wejście, tu jest wejście, wracaj, Retu.
Wtedy tu mają wszystko kaka.
Ale tu dziury są, ty.
No stej!
Tepa Mawiel, tepa Mawiel.
No, gdzie?
Tepaj, tepaj, no.
E, plecy dostaję gdzieś z dołu.
A, z dołu, z dołu, no.
Ale tu jest otwarte, oni też mają przeorane praktycznie.
O kurwa, freeze nie ma.
Ej, pompa jak...
Ej, kolano wybiegł, tak, tak, super.
Bed, bed tutaj.
Leży, leży, leży.
I szafy tam macie.
Będę otwarte wszystkie.
<laughs> No, run.
Leży kolejny. Rozjebałem wszystkie. Dobra.
Zbierajcie tu ity z dachu, to jest tyle itemów.
No, ale tu ale ta baska dosłownie zwajpowana już prawie.
Idźcie od, od dołu teraz, od
Już, już czekajcie.
Dead, dobrze. O kurwa!
Tak, tak, tak.
Pompiarz góra! Super.
Ale tak, tak.
Nie wiem.
Czekaj, ręka mu wystaje, tylko o kurwa mać.
Co jest?
Jeden leży.
Nice, leży.
A to ten był, dobra.
Co tu się stało?
Zaraz na Heritage powinni tu.
No i te O T B tu mają bazę, nie wiem.
Ta... Już ktoś, już ktoś biegł.
Yy, ty, oni są okna tutaj. Na tym piętrze przynajmniej są.
Leży, leży Frost.
Jeszcze jeden tam jest przy tej basce dużej. No już wali do mnie.
Dobra, ja się muszę skitrać. <laughs>
Oni już logają, ty.
Czekajcie, bo może być dostawa tego.
O kurwa. <clears throat> Ale mi przykurwił.
Jeden raz.
Go.
Oje, co to za parkowanie?
Zaakcept... A, sto pięćdziesiąt sekund, dobra. No.
O,
Ty, za profesjonalne lądowanie.
Kurwa. O! Pierdolę, trzy, dwa, jeden. Oh.
Pa, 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 idzie.
A dobra, ja już wiem, skąd ten mapelka strzela. Dostał heada, dostał,
Przy tej bazie w stronę wieży bardziej.
Oni w bazie, w bazie strzelają.
dostał heada.
I tutaj taki.
Masz ammo.
Leży. Gitara był taki nawet.
Gdzie dalej kaka?
Tutaj, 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 tutaj.
dwóch typa z pompami, a Denver se patrzy na nich.
No, to itemek
Oho, ho.
Ale, o lol, ale oni high kalibra sypią i ammo.
przyleciał, myślałem, że typ się odwróciłem.
Co tutaj?
Oj, byniu.
Oj byniu, ale oni sypią, ile granatów macie.
Weź zabierz tam tego debila.
Jeszcze więcej high kalibra. O.
Dobra, hippie dead.
Co ty, Miarko, M K dwa kupiłeś? A nie.
Jest tam. Przebiegał w bardziej bliżej nas. O kurwa. Masz bedy?
Oj.
Ta, rozjebani.
To ja zeskakuję na dół, jeszcze sprawdzę jakieś.
A, homuje już.
<laughs> To moje, to moje.
O, oddawaj, oddawaj, gnoju.
Naprawdę. <laughs> Chłop otworzył hacza i <laughs> dostał. Tak jak mówiłem wcześniej, rajd w głównej mierze był na team Pietrka czy tam Verdona, ale pomagały im te O C B-ki i pomyśleliśmy sobie, że po prostu pójdziemy do nich na bazę. Tak naprawdę nie mieliśmy nawet czym ich już rajdować, ale poszliśmy po prostu i w sumie było bardzo śmiesznie. To gdzieś chyba tutaj, co?
Skaczemy?
No.
Ta, skaczemy.
Ja skaczę.
Dobra, już skaczemy, skaczemy już.
Nic nie widzę.
My dobrze lecimy?
Nic nie widzę.
No trochę w bok, za...
Właśnie.
<laughs> Dobra, nie, nie ma nikogo na dachu z nich.
Kaka, kaka do...
Ej, mają drzwi otwarte.
Do, od razu.
Aha!
O, snajperskie za darmo, dziękuję. <laughs> Żebyście... Ej!
To wy downy.
No to my, co ty robisz, kurwa?
No to ja na skopie nie widzę tej, no bo ten ma strój jakiegoś downa furasa.
A, to jest najgorsze.
No w sumie sobie spróbować, kurwa, tutaj tylko nie zbudować.
Jak wy tam skoczyliście? Aha, bo oni tu mają rufa zdjętego.
Przeskaczujcie, iście.
Bo to się, to, to jest tylko jedno piętro do przeorania.
Dawaj, Grzechu.
Wiecie, kto może być następną ofiarą?
O nie! Czekaj, Denver, weź tam wyjdź. Wyjdź, Denver, ja tepnę, T P A Denver.
Ja pierdolę.
Przypał. Ciągnęli. Oj, zamknął.
Otwórz tą bazę! Nie mam całego dnia. O, dziękuję! Otwórz to!
Ona tak śpimy to no.
O kurwa! Tu są cztery senterki inside.
Ej, wal tą, tą. Ta jest pusta z tej strony.
Czekaj. Która, która?
Dawaj.
A!
Tak.
Nie mamy dragona drugiego?
Teraz, dawaj.
Mamy na bazie na pewno.
Ta, ale poszły!
O, leciał. O, trzy granaty.
Trzy dragony podjechali.
A ja też!
Oj, oj, oj.
O! Żyję. Dobra. <laughs> Gdyby tam tyle senterek nie było.
Dobra.
Pochajcie jeden.
<laughs>
No ma zero.
<laughs> Możecie sobie wyścig zrobić po prostu dookoła. Czekaj, kaka, bo my akurat mamy Grand Prix <laughs> Baska O C B.
Dobra, ściga cię, dawaj.
Ładuj się kakao.
Trzy, dwa, jeden, dwa.
Pocheda.
Kurwa, mało miejsca. <laughs> A to tak niezwrotne. <laughs> No co ty robisz? No puść.
Aha, no panie gdzieś jest.
Maniek jest na plecach, Maniek.
Puść mnie na lewy, szmulu jebany.
Nie.
Dobra, rozjebał mnie też, co.
Gdziekolwiek. Nie no, tu mają ten, puste. O kurwa, i tam są
No to otworzył.
Wiem, gdzie geny gają, będzie geny mają.
senterki w... Gdzie?
Weź tepnij mnie ten.
A...
Ale taktyczne. <laughs>
A to nie tak, że na rufy tutaj trzeba cztery miliardy ammo? O kurwa! O Jezusku!
O, bo...
A, nie wejdą tam teraz.
Ej, może rozwal genę z Dragona czy coś. Będzie łatwiej bez działek.
Nie mam.
A.
Gdzieś na brzegu nie ma.
Kaka, uważaj!
Kaka, nie wyskakuj tam czasem, kurwa. Tam.
Nie!
Dead?
Kurwa, trzydzieści.
Do kogo tepać, panowie?
O kaka, co zrobił?
Kaka Kioro.
Dobra.
Dobra.
Do kogo mogę tepać?
Łatwo, łatwo, mamy to.
My jesteśmy całkiem w środku u nich.
Do mnie, Grzesiu, awiel, awiel.
Tylko że oni nam będą zaraz do trumów wychodzić i trochę będzie przypał, nie?
Dobra, żeby
Żeby tylko geny nie włączyli.
Ale bedy będą.
dymy były.
<laughs> Ja nie chcę wiedzieć, gdzie <laughs> mają bedy.
A to o to chodzi, dobra, nieważne.
Się wysypią w trzydziestu zaraz, tak coś czuję.
<laughs> Nie, nie wiem.
Od góry nie mają jak wbić chyba, no nie?
O!
O kurwa.
Ja pierdolę, tepę do ciebie dałem.
Fuck.
Dobra, akceptuj red fast.
Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, dobra.
To to... Dobra.
Akceptuj, nie awiel.
Czekaj, bo mam laga po T P ku zawsze.
Ale tu itów poleciała.
Kochany komputer.
O, dobra.
Dobra, widziałem na renderze,
Ulecz mnie, Retu.
Dobra, je, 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 jeden bed tam.
że tutaj jest, tutaj jest. Jeden.
Weźcie mnie,
Jeden jest
Gdzie?
uleczcie.
tutaj i jeden jest tutaj. Tutaj był na pewno, na pewno tutaj jest jeden.
Dobra, czyli mają bedy tam.
Ja też wiem.
Drzwi!
Po
O, ale poszło.
Nice.
będzie jeden.
Tu, tu jeszcze, tutaj jeszcze.
Nice.
Tu na pewno.
Ta. Może tak zrobić.
Ale
Jest, jeszcze jeden.
Zdjął?
dobra, to było wszystko.
Leżą, leżą.
Nice.
Ładnie, dobra, po bedy.
<laughs> Po co oni to zrobili?
Co jest?
Jest tu!
O kurwa.
Leży. Drugi leży.
Leży.
Leżą.
Super. Dobra, push go,
Będzie leży.
Bed, dobra.
push go.
Piln- Ej!
O kurwa!
Działka!
O kurwa! O kurwa!
O chuj.
Ale się gówno odjeba.
Kto przeżył?
Wszyscy padli, czy nie? Jest, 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 jest z piłą, chodzi, chodzi, zamyka was.
Je, jest, jest Grzesiu w
Zamknął was.
Zamknął.
Ja pierdolę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja, awiel, tam chyba tylko jeden Viper tak bije.
A Kalinkard nie bije
Dobra, patrz,
Ale
na wyjście.
wariacie.
oni, dobra, oni to zamknęli raczej.
Jazda. A nie, zamknięte!
Nie!
<laughs> Kurwa!
Ale gówno, zamknęli to.
Skrapuj ty.
Ta, bez kitu.
Krapoity, no.
Ej, bez kitu, skrapuję im wszystko.
Czwarte community tej gry.
O nie!
Nie! Nie! Jak ty przeżyłeś?
Nie, za szafę się schowałem, ale mnie dojechali w czterech. Kurwa, za szafę się schowałem i mnie ten granat nie dotknął nawet. Wytyfy.
Jak już zobaczyłem ten granat, to już wiedziałem.